Dzisiaj razem z dziewczynami jesteśmy strażnikami w wielkim laboratorium SCP i są tutaj najróżniejsze potwory. O tam na dole, ale my teraz, dziewczyny, musimy przebrać się w jakieś stroje, bo tam w strojach mamy narzędzia potrzebne nam do obrony samych siebie, bo te potwory mogą stąd wyjść.
U, super, ja uwielbiam przebieranki.
To co
Ja chcę w ten
O,
wybierasz?
zielony.
O, zielony?
jest pomarańczowy.
O, rzeczywiście, a to nie jest ubranie, Mija, co ty wyprawiasz?
Nie, no zobacz, ubranie normalnie. Takie zielone, kwadratowe, to bym takie chciała.
No gdzie ty byś się ubrała w liście? No co ty, niestety nie ma zielonego kombinezonu, ale nie ma też niebieskiego z tego co widzę.
No jak to nie?
A nie, jest!
A ten to co?
Wow, jest rzeczywiście, normalnie mam niebieski strój, ale fajnie. I mam tutaj latarkę, mam coś takiego.
Tylko Mija musi się przebrać za krzaka.
Tak, okej, dobra, jesteśmy wszyscy przebrani, nie jest źle i idziemy. Ciekawe, czy jesteście gotowe, dziewczyny.
Jestem gotowa! Urodziłam się gotowa.
Idziemy!
No dobra, to idziemy tutaj na dół i poszukajmy jakiś SCP. Co tu jest? Tu jest SCP. Nie wiem, jaki to jest SCP-093, nie znam takiego, ale wejdźmy i zobaczmy. Wow, ej! On normalnie wygląda jak taka słuchawka od telefonu starego.
Chłop dyktafon.
Tak, jak dyktafon. Dzień dobry, panie chłopie dyktafonie. Czy wszystko z panem w porządku? Przyszliśmy... O! Przyszliśmy zobaczyć.
O nie, do nas!
O, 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 o!
Odejdźmy lepiej od niego, ja nie chcę chyba się z nim bawić, wiecie?
O nie, on mnie goni!
Uciekaj, Zoe, uciekaj szybko!
Zoe, chodź!
O, o, o.
Biegnę, biegnę! Idź sobie, brzydalu!
Tak jest, idź sobie, brzydalu. O, nie mogę zamknąć, ja chcę zamknąć te drzwi! O, o nie, wyszedł, wyszedł, wyszedł!
One mogą wychodzić?
Ja was obronię!
Tak, one mogą wychodzić! Trzeba uważać, trzeba uważać, szybko! Dawaj, Zoe, broń nas, broń nas, broń nas, szybko! Dobra, tutaj go załatwimy, on nie może wychodzić.
Pyk, pyk, pyk! Zaraz padnie!
Jest, Zoe!
Jest!
Ej, udało się normalnie.
Udało mi się!
Ale fajnie, rozwaliliśmy tego jednego. Dobra, możemy poszukać jeszcze innych SCP, zobaczyć, jak one żyją. O, pan z pizzą akurat przyszedł. Panie z pizzą, halo? O, on mnie chyba nie słyszy.
To chyba nie dla nas. Hej ty, dawaj pizzę!
No właśnie, ej, dziewczyny mnie zamknęły. Ej, dawaj pizzę, gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Tutaj, on chodzi normalnie z pizzą i nie chce się podzielić. A, bo on jedzonko chyba jakieś przynosi. No dobra, w porządku, to ja go zamknę. Chodźcie, dziewczyny, zobaczymy tutaj. Tu jest jakiś SCP-999, klasa bezpieczny, tak? O to chodzi?
Tak, i wygląda trochę na zdjęciu jak gluty z nosa.
Jak gluty z nosa, to chodźcie, zobaczymy, co on tutaj robi. Gdzie pan jest, panie SCP? O!
Ojeju, pan glucik!
Jest! Ale on nie chce się odczepić ode mnie. Ej, panie gluciku!
On chce się przytulić. No przytul go, Majki, nie bądź taki.
Dobra, ale on mnie popycha, co? I poza tym ty jesteś pomarańczowa, może niech on się do ciebie przytuli?
<gasps> Faktycznie, chodź duszku. Ojeju, jaki słodki.
<laughs>
Zobacz, mam zwierzątko.
On wygląda jak żelki.
Jak co?
Jak żelki!
Tak, rzeczywiście, on wygląda jak pomarańczowe żelki. Wow, Zoe, zobacz, masz przyjaciela.
Ale słodziak.
Tak, i on tak mruczy śmiesznie.
Ojeju, jak kotek.
Tylko jest pewien problem, my się go chyba teraz nie pozbędziemy.
To ty chcesz się go pozbyć? To jest mój nowy kolega.
No dobra, niech ci będzie, ale on może przeszkadzać Zoe.
Ej, to nazwijmy go Zdzisław i niech będzie z nami.
To świetne imię.
Tak, będzie, cześć Zdzisław. To Zdzisław, chodź, jeszcze popatrzymy tutaj na twoich przyjaciół innych. Zobaczymy, jak zareaguje na nich. Na przykład tutaj mamy...
Uuu.
Co to jest w ogóle za SCP? Ja nie mam pojęcia, jestem taki ciekawy tego, może tutaj wejdziemy, co?
O nie, Zdzisław już mnie nie lubi.
Zdzisław, jak ty mogłeś zostawić Zoe?
Zdrajca.
Ty, jak ty masz na imię? Wypadł stąd, to nie może tak być, że Zdzisław poszedł za tobą. Ale mnie zdenerwowała.
No dobra, nie ma co rozpaczać. Chcę zobaczyć tego. On wygląda jak pająk.
Tak, ja też chcę zobaczyć. Dobra, to zobaczmy. O, rzeczywiście wygląda jak pająk. Dzień dobry, panie pająku.
Uuu.
Wow, i wygląda
Dzień dobry, proszę pana.
jak taki pająk dom wygląda. O, dobra, wiecie co?
Oj.
Ja chyba nie chcę z nim więcej rozmawiać dłużej, bo on tak chodzi szybko. Może otwórzmy drzwi, otwórzmy drzwi.
I uciekajmy!
Tak, szybko, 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 dobra, zamykamy.
Szybko zamknijcie drzwi.
Uf, w porządku.
Tym razem nie wyszedł.
Tak, co tutaj mamy?
O, ale tutaj jest jakieś bezpieczne oczko.
O, bezpieczne oczko. Zobaczmy, co to jest bezpieczne oczko. Dzień dobry, oczko.
O, też taki słodziak.
O, i też chcą się przytulać.
Tak, rzeczywiście.
I też jest pomarańczowy.
One się chcą bardzo przytulać.
<laughs>
O, i dziewczyny się polubiły z tymi robaczkami. To słodziutkie naprawdę bardzo.
A.
Są się urocze.
Wiecie co, dziewczyny, chodźmy stąd. Tutaj jednak te oczka to nie są takie ciekawe. Ej, ej, dobra, zamknijmy tu drzwi. Okej, zamknięte.
Pająk wyszedł!
Ej, pająk wyszedł, musimy się go pozbyć.
O nie, pan pająk!
O nie. Ej, on ma takie oczy świecące jak normalnie
Szybko, a może...
Bijmy go, bijmy go!
telefon.
Tak, dobra, o, padł, aż się zakręcił.
Jest! Padł!
Tak jest, dobra, udało nam się, dziewczyny. Gdzie by tutaj pójść? Poczekajcie, ja nie byłem nigdy tutaj jeszcze w dalszej części w ogóle.
Prosto przed siebie.
Tak.
A chodźmy do jakiegoś strasznego.
Do strasznego? Dobra, który jest straszny na przykład?
No.
U, ten jest jakiś czerwony.
Tak, ten jest jakiś czerwony. Ciekawe, co on tutaj robi.
Może on będzie straszny?
Ej, ale nie wygląda strasznie.
Tak, nie wygląda strasznie w sumie, to tylko zwykła maska.
Nie wygląda, jakby coś się działo.
No właśnie, Bez sensu taka...
Co to za nudy?
Zaraz.
Hej, zrób coś. A! On mnie zaczął bić, jak na nim stanęłam.
Zaraz, zaraz!
Co się
Zoe, ty masz
Zoe,
dzieje?
maskę na głowie!
co ty masz na twarzy?
O, o.
Ja mam coś na buzi? Zdejmijcie to ze mnie!
O, Zoe padła. Wow, ona się zamieniła w to. O, o.
I co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia, wiesz co? Może chodź zmienimy nasze ubrania. Pójdziemy od razu tam do Zoe i zobaczymy coś innego, co my tam mamy do wyboru jeszcze.
A gdzie ona jest? A jak ją pożarły inne potwory, jak się zgubi?
Nie, Zoe powinna być chyba tutaj. Zoe, gdzie jesteś? O, jest Zoe tutaj i to w czarnym ubranku.
O, jesteś.
Jestem. Musiałam się przebrać, bo nie wiem, co się stało.
Okej, dobra, wiesz co, ja się przebiorę w pomarańczowe ubranko, bo to mi się podoba. I tutaj jest minigun, wow. Ten minigun jest super, no.
Ja też go mam.
Dobra.
Zobacz, jesteśmy matching.
Tak jest, jesteśmy matching i idziemy się może z tymi potworami trochę straszniejszymi właśnie spotkać dziewczyny, bo ten potwór, ta maska...
<gasps> Co to jest?
O.
Uważaj, pan dyktafon!
Wow, dobra.
Tylko nie to!
Bijemy pana dyktafona, a masz panie dyktafonie z mojego miniguna. Nawala.
Padaj!
Jest, udało nam się, udało nam się, udało nam się.
Juhu!
Dobra, chodźcie dziewczyny, zobaczymy dalej, co tutaj jest.
O, Majki, te drzwi się na ciebie patrzą.
Tak? Wow, jak to dziwnie wygląda. Ej, drzwi, nie patrzcie Się na mnie.
Trochę straszne.
Tak, to jest trochę straszne, a niby jest napisane, że są bezpieczne. Dobra, zobaczmy kolejnego SCP tutaj. Co to jest? To jest jakieś bezpieczne.
Jakiś bezpieczny? Co to jest?
Ta, ale tutaj nic nie ma.
U, to ja tam wejdę i wy coś kliknijcie.
A to wygląda jak budka taka do zdjęć. Normalnie klikasz i zdjęcie.
Ej, dobra. Mia, a weź tutaj, co się stało?
O!
Jak to się stało? Ej.
Teleporter?
Przeteleportowałam się.
Co? Ej, czekaj, ja też chcę.
Uuu, ale fajnie!
Ale to nie jest chyba straszne.
Ej, uwaga, i co się dzieje, co się dzieje tutaj? I o, czyżby coś się stało? Halo? Ej, normalnie mnie też przeteleportowało, faktycznie.
I jesteś zielony!
Ej, ale jesteś zielony.
Co?
To w sumie mój ulubiony kolor, więc ładnie.
Ej, ale jak to ja jestem zielony? Jestem zielono-pomarańczowy nawet teraz można powiedzieć. Wiecie co, dziewczyny, ja stąd może...
Pasujesz do nas!
Ja stąd lepiej pójdę i może pójdziemy sobie tutaj do jakiegoś innego SCP. O, tutaj jest jakiś SCP Keter, nie wiem co to znaczy nawet.
A to jest jakiś silny chłop po prostu.
Tak, bardzo silny, z długimi włosami. Ej, jak on w ogóle wygląda.
Ej, ty chłopie!
O, uważaj, bo on musi wyciskać chyba maksa.
Ile wyciskasz?
<laughs> On
Ale ma minę
Chyba
wciska wszystko.
wkurzoną.
faktycznie.
Tak.
Ej, chyba nas nie lubi.
No, chyba nas nie lubi.
Myślę, że masz rację.
To nie jest jak pan Glut Zdzisław.
Dobra, chodźmy stąd, bo on jest jakiś nudny.
Tak. Pan Zdzisław nas bardzo nie lubił. Euclid?
U, pan Ufol.
Pan Ufol? Pan Ufol wygląda jak stodoła stara?
Co? Przecież tutaj jest jakiś kosmita na zdjęciu.
No właśnie, a tutaj jest pan normalnie ten, wygląda jak
Co z...
Może on
Pół chłop, pół
domek.
zmienia formę?
stodoła.
Tak, on wygląda jak domek tutaj. O, dzień dobry, panie kosmito.
O. Ale ma zęby takie groźne.
A można w nim zamieszkać?
O, o.
A! Ała! On mnie zjada, on mnie zjada!
Zoe, wychodź, wychodź, dobra, chodź, chodź stąd.
Uciekajcie, uciekajcie!
Dobra, bo on wyjdzie, bo on wyjdzie, bo on wyjdzie, szybko O, dobra.
Uff, udało się.
Zamknięty w ostatnim momencie. Chodźcie, dziewczyny, tutaj zobaczymy, co jest.
Łapki mu wystają.
Tak, a tutaj, dzień dobry. Halo, kto tutaj jest? O, o, o.
Ojeju, oj.
Wygląda jak małpa?
To jest creeper normalnie.
Ale on jest brzydki.
Tak.
Przepraszam pana, jest pan bardzo brzydki.
Wow.
To i nie mów tak, bo się wkurzy.
On coś potrafi?
Ale ja tylko stwierdzam fakty.
On sobie stoi normalnie tylko i wyłącznie. Dobra, możemy go zostawić, jak on tylko sobie będzie stał.
Do widzenia, panie brzydalu.
Tak, do widzenia, panie creeperze. Chodźcie, dziewczyny. Ej, czy coś za nami poszło? Nie, to jest tylko ta ręka tego potwora tutaj ogromnego, czy tego...
Pana stodoły.
Tak, pana stodołu. Dobra, chodźcie, zobaczymy, co tam jest po drugiej w ogóle stronie, bo tam jeszcze nie byliśmy. A widać, że tam się dużo...
Faktycznie. A tam jest tyle ludzi.
No właśnie, dużo strażników się tam ugania. Jestem bardzo ciekawy, co się tam dzieje. No to chodźcie, dziewczyny, zobaczymy, co tam w ogóle jest. O, tam się jakaś brama w ogóle otwiera. To też jest ciekawe, możemy to sprawdzić.
O, a tutaj nie ma nic.
Może jest niewidzialny.
O, czekajcie, co tutaj się dzieje w ogóle? Ej, poczekajcie. Wow, tam się jakiś potwór kołysał. Chodźcie, dziewczyny, zobaczmy to.
Co?
Majki?
Wow!
Wow, co to jest?
Ej, jak on biegnie w ogóle? Trzeba się go pozbyć. Ej, ty potworze! Zatrzymaj się! On nie chce się zatrzymać, on gdzieś...
Chłopie, stój!
Ej, ale za nami też coś jest.
Tak, spróbuj.
I idź na solarium, bo jesteś strasznie blady!
O. Tak, o, patrzcie, musimy go nawalić. Ej, on wchodzi tam na górę, serio?
Co? Gdzie on idzie?
Przecież on goni...
Oj.
O, on goni kogoś do samego końca.
O nie.
Jaki on jest straszny.
Przecież tutaj mieliśmy być bezpieczni, co on tu robi?
No właśnie, co on tutaj robi? Ja go spróbuję załatwić, strzelam do niego, a masz ty potworze.
Ja też jego strzelam!
Patrz, jak on zjada.
Padaj!
Ej, dobra, ma połowę HP, ma połowę HP, dobra, może uratujemy tutaj.
Ej, szybko, musimy go rozwalić.
Tak, musimy go rozwalić jak najszybciej. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, strzelam.
No już, padaj, potworze!
<gasps> Ale załatwił tutaj naszego kolegę.
Ale on wcina wszystkich.
On jest taki silny.
Tak, czy on zaraz będzie gonił mnie?
A może on jest po prostu głodny? Ja go rozumiem.
Zoe, ja bym się do niego nie
Rozumiem cię, panie
Zoe, nie podchodź!
zbliżał.
potworze.
Zoe, nie podchodź do niego. Czy on się przewrócił?
A! O nie, co on robi?
O, freestyle, on się przewrócił, ej! Ej, pokonaliśmy go.
Jakiś breakdance.
Tak.
<laughs> Faktycznie. Dobra.
<laughs> Ej, ale udało nam się.
Chodźmy jeszcze zobaczyć, jakie tam są. No i nie widzieliśmy wszystkich.
No właśnie, chodźmy zobaczyć, co tutaj się dzieje w ogóle. O, Siren Head.
Tutaj jest jakiś smutny.
Smutny? Czemu on jest smutny?
O nie, czemu smutny?
Halo?
No nie wiem właśnie.
Panie, o, dzień dobry, czemu pan jest smutny?
A
I czemu pan
O!
to nie jest ten sam?
również jest taki blady? Nie, ten jest jakiś ciemniejszy, ale wciąż... Ojeju.
A! A! A!
Co?
Co się wydarzyło?
Wow. On normalnie na mnie skoczył. Co to miało być?
O, o.
Czekajcie, wezmę inne bronie, może wezmę tą. Dobra, tu mamy jakieś takie i wezmę jeszcze to raz. Dobra, i mam połączenie broni. Idziemy do dziewczyn szybko. Ej, dziewczyny, jesteście tutaj?
Jesteśmy!
Tak!
Trzeba go pokonać!
Dobra, jest zamknięty, jest zamknięty. Szybko, o.
No nie, kto go wypuścił?
Wyszedł!
Dobra, załatwimy go szybko. A masz, a masz.
Szybko, szybko, szybko załazić brzydala!
Tak, a masz. Uff.
Padł.
O, to dlatego były dwa drzwi.
Dobra, ja to zamykam na własną rękę. Tak.
Pan Megafon.
Uff, dobra, tutaj muszę...
Gdzie?
Ej! No zamknęli nas, dawaj tutaj,
Oj.
No, popatrzcie, tutaj jest pan Megafon.
okej. Ej, faktycznie, ale gdzie? Zaraz, zaraz, czy tutaj trzeba wejść? Dzień dobry, gdzie on jest?
To jest Siren Head.
Oho, ej, to jest on, normalnie to jest Siren Head. Ja nigdy nie widziałem takiego wielkiego Siren Heada. Zostawiacie łapeczki w górę, jeżeli wy widzieliście takiego Siren Heada w jakiejś grze takiego wielkiego, ale patrzcie na niego.
Ja myślałam, że on jest mniejszy. Co on jest taki wielki?
Ej!
O nie, on idzie do nas!
A!
On mnie zdepcze!
Co ty mu zrobiłeś?
Ja nic mu nie zrobiłem, przecież...
I czemu on jest ulepiony z błota?
Uciekamy szybko, bo się może ubrudził deszcz padał. O, zostawmy ich tutaj razem. Tutaj jest jakieś...
Oj, chyba lepiej im nie przeszkadzajmy.
Tak, lepiej nie przeszkadzajmy, chodźmy sobie stąd.
Chodźmy stąd.
Szybko. O, ten Siren Head. Ej, ale tu ciemno się zrobiło, dobra. O nie! Znowu go słyszę. Ktoś go wypuścił znowu tego strasznego. Ej.
Ile ich jest?
Nie mam pojęcia.
No nie no, zostawcie ich w spokoju.
Ja spróbuję go załatwić, tego też. A masz ty potworze straszny.
Nie no, teraz to wiemy, jak ich załatwiać, bo już tyle ich załatwiliśmy przecież. Padaj!
Dobra, jest.
On jest taki chudy, może on jest głodny? Weź mu daj jakieś jedzonko, Zoe.
No mówiłam, że on jest głodny, a wy go
O.
Taki chudy.
nie rozumiecie w ogóle.
Chodźcie dziewczyny, zobaczymy. O nie, oni będą znowu go budzili. Tutaj jest jeszcze jakiś.
Ojeju, ten na pewno nie jest głodny.
Nie, ten nie jest głodny, ten ma najedzony brzuszek, ale może jednak nie jest najedzony do samego końca.
<laughs> No rzeczywiście. O!
Chodźmy stąd.
Ej, zostaw mnie, zostaw mnie, ja nie jestem
Zoe, chodź!
Chodź, <laughs> chodź Zoe, nie jesteś marchewą. Idziemy, dobra, drzwi zamknięte. A tutaj co jest?
Papa.
Ej, dziewczyny, tu jest wyjście jakieś, patrzcie na to.
Uuu, a gdzie to prowadzi?
Wygląda.
Byłeś już tutaj?
No właśnie, nie byłem tutaj nigdy, ale myślę, że można iść na górę. Czekajcie, wejdziemy na górę, zobaczymy.
Ale ekstra.
Tak, ej, tutaj jest normalnie ulica i myślę, że można pilnować tej ulicy w jakiś sposób, bo może tutaj przychodzą potwory.
Ale przed kim? Przed potworami?
A da się stąd wyskoczyć? O, ej, wyszłam stąd.
Tak, da się stąd wyskoczyć. Normalnie można sobie tutaj iść.
O nie! Ktoś tutaj przyszedł! Muszę obronić to miejsce!
Gdzie?
Podajcie!
Gdzie przyszedł?
A nie, to tylko Majki.
To my jesteśmy, no co ty, Zoe?
Hi.
Dobra, chodźmy tutaj dalej, idziemy.
Za bardzo się wczułam w moją rolę, przepraszam.
Tak.
Ej, tu jest tak ciemno, zaraz nam coś wyjdzie.
O, lepiej, żeby nic nam nie wychodziło. Mam taką nadzieję, że nic nam nie wyjdzie. A wy zostawiacie komentarz. Jak zostawicie komentarz, to może nam tutaj coś wyjdzie i zostawiacie łapeczki w górę. A my się żegnamy, pa pa!
Pa!